Siemaneczko na kolejnej wspólnej wyprawie. Może nie wyprawie, tylko takim materiale tutaj znowu wspominkowym. Dzisiaj znajduję się nad sztucznie utworzonym zalewem w Radzynach, niedaleko Kaźmierza. I chciałbym wam pokazać po prostu to miejsce, bo pamiętam wiele lat temu, jak ono powstawało. Jako dzieciaki patrzyliśmy, jak to się tutaj, że tak powiem, budowało. Przyjeżdżaliśmy. Później, jak miejsce zostało utworzone, przyjeżdżaliśmy na słynne, nie wiem, na zasadzie wykąpać się, zabawić. Później w wieku tam lat 18-19 przyjeżdżaliśmy tutaj na piwka, na dziewczyny. <laughs> No i tak ten zalew tutaj w Radzynach, który zawsze się wspomina bardzo miło, tkwi w tej pamięci tutaj nas, mojej szczególnie, nie? Słuchajcie, tu jestem przy tablicy informacyjnej. Zbiornik retencyjny Radzyny na rzece Samie. Są wszystkie informacje, mam nadzieję, że będzie to widoczne później w materiale. Dokładnie, Przyborowo, Zapora Czołowa, Myszkowo, Radzyny, Kaźmierz. Bardzo blisko. Tutaj, tak jak pokazuję ręką, teraz wieje wiatr, może mnie słychać. Tutaj jest dawny, opuszczony pałac, dwór. Aktualnie na sprzedaż. Kiedyś to było miejsce opuszczone. Tutaj dostępne. Za dzieciaka przyjeżdżaliśmy, jeszcze jak działał PGR, później również jako miejsce opuszczone zwiedzaliśmy. A dzisiaj obiekt po pewnej renowacji jest wystawiony na sprzedaż. No, miejsce jest urokliwe, bliżej Kaźmierza jest dzika plaża. Tutaj nie ma co gdybać, przyjeżdżają ludzie na spacery. Każdy gdzieś jakoś na swój sposób ten zalew w Radzynach odwiedza. No miejsce nie tylko ma pozytywne wspomnienia, jest to też miejsce, gdzie kilka osób na przestrzeni lat popełniło samobójstwa, doszło do nieszczęśliwych wypadków, no ale niestety nie na wszystko mamy wpływ. Dobry. Nie na wszystko mamy wpływ i każde miejsce, które byśmy nie odwiedzali, ma taką, a nie inną historię. Raz pozytywną, raz gdzieś negatywną. Miejsce bogate w ryby, zarybiane na bieżąco. Słuchajcie, no z takich ciekawostek, no co, no tutaj za dzieciaka żeśmy balowali, wojowali. Po prostu spójrzcie sobie przez chwilę, jak to pięknie tutaj się prezentuje ta cała okolica. Czy to w miejscowości wchodzące w skład gminy Kaźmierz, czy gminy Szamotuły. Oglądajcie.
No mam taką nadzieję, że osoby, które tutaj jeszcze nigdy nie były, no wśród moich znajomych to mało kto tutaj nie był, ale jeżeli ktoś jest z daleka, to naprawdę warto być, będąc w okolicy Szamotuł, Poznania, Tarnowa Podgórnego czy Kaźmierza, przyjechać czy do Radzyn, czy do Myszkowa, czy do Kaźmierza, odwiedzić tutaj ten zalew, odwiedzić Dolinę Samicy, odwiedzić tą okolicę, podziwiać to piękno, no bo dzisiaj sami widzicie, że jest moda na tą betonozę, zabudowę wszystkiego, gdzieś tam naturalne leśne przestrzenie są zmieniane na potrzeby bieżących czasów. Warto tutaj spędzić chwilę, przyjechać, mówię, no <laughs> już tak między nami tutaj na ryby, na grzyby, na rendezvous i tak dalej, i tak dalej, i spędzić tutaj ten czas. No spójrzcie, tu jest naprawdę, tym mówiąc takim językiem tutaj prostym, przekozacko. Jeszcze raz Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hejo.